Chiński statek, a dokładnie bombowiec, nie jestem pewien zbytnio, uszkodził kable na dnie Bałtyku i uciekł. Chiński statek zatrzymany został w Danii. Jeżeli chodzi o chiński statek frachtowy Yi Peng trzy, podejrzany o uszkodzenie kabli telekomunikacyjnych na dnie Bałtyku, został zatrzymany przez duńską marynarkę wojenną, przekazały zagraniczne media. Wszystko się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jedenastego, dwudziestego listopada o godzinie dwunastej trzydzieści trzy. Choć frachtowiec zdążył opuścić akwen Morza Bałtyckiego. Tak, tak, wiem, nudzi cię to, co pierdolę, więc słuchaj tego. Najpierw Finlandia zaalarmowała o przerwaniu kabla łączącego ten kraj z Niemcami, a następnie okazało się, że uszkodzony jest też kabel między Litwą a Szwecją. Szefowa Finlandii ogłosiła, że te usterki okazują się efektem działań hybrydowych wobec tego państwa. Jej kraj rozważył uruchomienie artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego. Artykuł ten mówi, że napaść jednego z krajów należących do NATO będzie traktowana jako atak na wszystkich sojuszników. Jego zdaniem nie można zakładać, że każde takie wydarzenie to sabotaż. Ale powiedzmy, że otwarcie ślady praktycznie zawsze prowadzą do tego samego kierunku do Moskwy. Rosja chce podwyższyć stawkę i testować Zachód poprzez działania o charakterze hybrydowym. Mamy do czynienia z państwem, które świadomie prowadzi tego typu konfrontacje. Dobra, czytaj sobie teraz.